Unde malum. Skąd zło? Skąd się bierze zło? Jak to skąd? Z człowieka. I tylko z człowieka. Żadne stworzenie poza człowiekiem nie posługuje się słowem, które może być narzędziem zbrodni. Słowem, które kłamie, kaleczy, zaraża.
Zło bierze się z człowieka. I tylko z człowieka.
Dobro także. Łagodność, serdeczność, szczerość,
Współczucie, miłosierdzie.
ambicja, żądza władzy, zazdrość,
Zawiść, żądza sławy i bogactwa.
egoizm, pycha, zło i dobro biorą się z człowieka.
Dobroć.
Nienawiść.
Okrucieństwo.
Pokora.
Duma. Łagodność.
Sprawiedliwość.
Zazdrość. Miłosierdzie.
Hojność.
Żądza władzy.
Sprawiedliwość.
Kto ty jesteś, człowieku? Zbrodniarz czy bohater? Ty, którego do czynu wychowała noc. Oto starca i dziecka w ręku dzierżysz los i twarz twoja zakryta jak golem nad światem.
Czy obrócisz w popioły miasto, czy ojczyznę? Twoja jest waga i twój jest miecz!
Twoja jest waga
I twój jest miecz!
Ty ponad ludzką troską, gniewem i nadzieją. Ocalasz
albo gubisz.
Ty jesteś dobry i w gronie rodziny pieściłeś nie raz blask dziecinnych głów.
Ale jeżeli przeklnie ciebie milion rodzin, biada, co pozostanie z twoich dobrych dni?
Co pozostanie z twoich krzepkich mów? Ciemność nadchodzi.
Twoja jest waga i twój jest miecz!
Ciemność nadchodzi!
Ciemność nadchodzi!
Ciemność nadchodzi.
Unde malum? Skąd zło?
A wąż był bardziej przebiegły. On to rzekł do niewiasty: czy Bóg rzeczywiście powiedział, nie jedzcie owoców ze wszystkich drzew tego ogrodu?
Owoce z drzew tego ogrodu jeść możemy. Tylko o owocach z drzewa, które jest w środku ogrodu, Bóg powiedział. Nie wolno wam jeść z niego, a nawet dotykać, abyście nie pomarli.
Wtedy niewiasta spostrzegła, że owoce z tego drzewa są zdatne do zjedzenia. Stanowią rozkosz dla oczu i że owoce z tego drzewa nadają się do zdobycia wiedzy.
Zerwała zatem z niego owoc. Skosztowała i dała swemu mężowi.
A on zjadł.
Zło występuje powszechnie. Jest obok nas. Rzadko jednak dostrzegamy jego fundament. A jest nim ludzka tęsknota do bycia lepszym niż inni. Czując się lepszymi, czujemy pogardę wobec tych gorszych. Od pogardy już tylko krok do nienawiści. A nienawiść prowadzi nieuchronnie do przemocy.
To samo nakręcająca się spirala. Dlatego tak ważne jest, by nie hodować w swojej duszy samego siebie, zapatrzonego w siebie, więźnia zła.
Nienawiść!
Dobroć.
Okrucieństwo!
Łagodność.
Zazdrość!
Pokora.
Pycha.
Uczciwość.
Kłamstwo.
Uprzejmość.
Unde malum. Skąd zło?
Święty Augustyn pisał, że zła nie ma. Zło jest brakiem dobra. Zło jest zawsze zakorzenione w jakimś dobru, udaje je, żeby wybrał właśnie je człowiek. Bo człowiek woli wybrać to, co uważa za dobre. Bóg, stwarzając człowieka wolnym, dopuszcza, że ten wybierze zło. Bo tylko człowiek wolny potrafi prawdziwie kochać i tylko w wolności można czynić prawdziwe dobro. I dlatego, żeby człowiek był wolny, gdzieś daleko, na obrzeżach świata, w maleńkim Betlejem, narodził się Jezus. Co wybierasz?